Witajcie w kolejnym odcinku o połączeniach kart Tarota. Dzisiaj będę mówić o trzech różnych interpretacjach w odniesieniu do karty Pustelnik oraz Księżniczka Buław z talii Cosmic Tarot, która jest bardzo ciekawa i bardzo lubię z niej korzystać. Ja nazywam się Iwa Zielińska-Poćwiardowska z Instytutu Tarota. Jestem tarocistką i coachką jungowską. Łączę swoje zainteresowania intuicją, nieświadomością i w tym obszarze, w tarocie oraz w coachingu jungowskim również. Ale teraz do naszych kart wracamy. Pierwsza interpretacja. Tu mam tak, ponieważ na kartach mamy osoby, więc siłą rzeczy na pytanie jakby, co mam zauważyć, pytanie za chwilę. Siłą rzeczy to mogą być faktycznie dwie realne osoby. Jeżeli byśmy na przykład pytali o relację, jeżeli pytamy, jeżeli kładziemy kartę dla jednej z tych osób i ta druga się pojawia. I mamy bardzo różne energie, zobaczcie, kompletnie różne energie. To jest energia lunarna, czyli energia, tak się mówi czasem, kobieca. Mimo że tu jest mężczyzna pokazany, ale to są te kolory, to jest stałość, nie działanie, bezruch, medytacja. To są wszystko energie tak zwane kobiece, czyli energie yang w dalekowschodnim, w tym yin i yang. Tu mamy księżniczkę Buław, słońce, buławy, czyli symbol ognia, bardzo silna energia solarna, czyli działania, czyli eksplozji, czyli też seksualna. Zresztą też widać tutaj, no zobaczcie, to jest dość jednoznaczne pomiędzy piersi tej kobiety, tej atrakcyjnej dziewczyny wystaje buława. <laughs> Dość jednoznaczna informacja, że jest to osoba młoda, bardzo pewna swojej atrakcyjności, która często podrywa dla podrywów, zdobywa dla zdobycia, lubi seksualność, lubi zmysłowość i nie odważa, nie boi się po prostu podrywać, nie boi się zdobywać. Często też takie dla sprawdzania siebie. To nie musi być kobieta, zawsze to zaznaczam. Tu jest pokazana kobieta, to jest księżniczka, czyli w takiej bardziej tradycyjnym nazewnictwie to jest paź, prawda? W innych taliach na przykład to jest paź buław. Tutaj jest księżniczka buław, ale to może być mężczyzna lub kobieta o takich cechach, która staje naprzeciw tego właśnie wycofanego, dojrzałego, opanowanego pustelnika.
No i jeżeli to są osoby, to może właśnie dotyczyć takiego spotkania, które jest wyzwaniem, bo ona stawia sobie jako punkt honoru, taki challenge przed sobą, że właśnie go, tego pustelnika wyrwie z tego pustelniczenia, z tego odcięcia od świata, z tego bycia w takim zen i porwie go tą swoją namiętnością do jakiegoś pewnie romansu. Ponieważ pustelnik jest skierowany w jej stronę, więc to porwanie nie jest niemożliwe. On też nie, mimo tego swojego pustelniczenia, on jest jakoś zaintrygowany. No bo zobaczcie, gdybyśmy odwrotnie postawili karty, to jakby obstawiałabym, że on się nie da porwać temu. A nie, tu jest zupełnie inna energia. One są w drugiej, ona ze wzgardą właściwie patrzy na to jego pustelniczenie, on też jakoś zupełnie, tu nie ma tego zainteresowania. Oni są ku sobie, mimo tych bardzo przeciwstawnych energii. Więc to jest jedno znaczenie, że to są faktycznie realne osoby. Sytuacja opisująca, karty opisujące sytuację pomiędzy konkretnymi osobami. Druga interpretacja może być taka, że każda z tych kart mówi o pewnej, opisuje pewną sytuację, a nie osoby, energię pewną, pewne sytuacje. Bo karty, na przykład karty dworskie, mogą się odnosić do konkretnych osób, to już wielokrotnie mówiłam, ale też pokazywać mogą sytuację. Jeśli ta karta Księżniczka Buław opisuje sytuację, to opisuje początek nowego projektu, kreatywnego projektu. No, oczywiście to może być projekt artystyczny, to może być projekt biznesowy, projekt w jakiejś fundacji, społeczny projekt, ale właśnie taki świeży pomysł, taka pasja, która w to idzie, rozpoczęcie tego nowego projektu. Wtedy to jest opis tej sytuacji i w połączeniu z tym pustelnikiem może pokazywać, że żeby go zrealizować, potrzebujesz pomocy, potrzebujesz wycofać się ze świata, potrzebujesz swoją energię, potrzebujesz wyciszyć się, potrzebujesz wyciszenia. Być może właśnie, żeby nadać jeszcze tej koncepcji jakąś, temu pomysłowi, tej koncepcji większe, przemyśleć, czy więcej nadać detali. Że to popustelniczenie będzie wspierać realizację tego projektu, czyli ta energia nie pójdzie, nie rozproszy się w relacje z innymi ludźmi, w wyjścia, w zabawę, tylko zostanie, to pustelniczenie pomoże skupić tą całą energię na tym projekcie. To jest, jeśli chodzi o znaczenie sytuacji.
A trzecie znaczenie może być takie, że każda z tych osób, każda z tych postaci mówi o jakiejś energii w tobie. W tobie. Czyli z jednej strony masz w sobie tą część taką właśnie solarną, dynamiczną, kreatywną, pełną pasji, pełną charyzmy, ekscytacji, działania buławy. A z drugiej strony jest ta część, która się domaga wyciszenia, która się domaga wycofywania, która się domaga bycia samej ze sobą, samemu ze sobą, ze swoimi myślami. I w takim układzie interpretacja będzie, że pytanie, interpretacja będzie dotyczyła nie, jak pogodzić te dwie rzeczy, albo właściwie taka wskazówka, że potrzebujesz i tego, i tego. Nie musisz wybierać, że albo jesteś ekspansywny, albo jesteś działający i rozogniony, albo jesteś kompletnie wycofana ze społeczeństwa, zamknięty w sobie i tylko się pustelniczysz. Te karty mówią, pogódź te dwie, pozornie wydawałoby się trudne do pogodzenia, energie w sobie. Potrzebujesz i tej, i tej. Czyli uspokajaj tą swoją rozbuchaną, roznamiętnioną, pełną pasji energii od czasu do czasu wycofując się, a ty z kolei, jako właśnie ten pustelnik, ten twój pustelnik wewnętrzny, potrzebuje też czasem wyjścia, potrzebuje tego, wyjdź czasem do słońca po witaminę D. Obie te rzeczy w tobie balansuj. Yin, yang, męska, żeńska, solarna, księżycowa. To która z tych interpretacji jest właściwa? No, zależy, jakie pytanie zadałaś, nie? Czy zadajesz pytanie właśnie o konkretną osobę, co mam zrobić z tym facetem, <laughs> nie? Czy z tą kobietą, no to wtedy dotyczy tej pierwszej interpretacji. Jeśli pytasz o to, co mi pomoże, żeby dokończyć ten projekt albo zrobić ten projekt, to jest sytuacja bardziej. I to trzecie znaczenie też tutaj wchodzi w grę, czyli to równoważenie męskiej, żeńskiej, yin and yang energii. No mam nadzieję, że to jest dla Was pomocne. Zawsze od pytania zawsze się wszystko zaczyna. Im bardziej konkretne, ukierunkowane pytanie, tym łatwiej potem tę interpretację znaleźć właściwą, odpowiadającą na to pytanie. Dlatego, że jak sami widzicie, dwie te same karty no można na bardzo różny sposób wyjaśniać. No i to, w jaki sposób te karty są wobec siebie ukierunkowane, bo tak one się ewidentnie są przeciwko sobie, nie współpracują ze sobą, nie współpracują. Dziękuję Wam bardzo. Do następnego spotkania.